Dzień dobry, nazywam się Szymon Chełstowski i jestem lekarzem dentystą. Dziś chciałbym odpowiedzieć na pytanie, jak dbać o zęby, żeby rzadziej usuwać kamień nazębny. Na zdrowy wygląd naszych zębów ogromny wpływ mają osad i kamień nazębny. Są przyczyną przebarwień zębów, powodują ich żółty, nieestetyczny wygląd. Mogą być powodem stanów zapalnych dziąseł, krwawień z dziąseł oraz przyczyną nieświeżego zapachu z ust. By przywrócić śnieżno-biały wygląd naszym zębom, należy zacząć od przeglądu i profesjonalnego oczyszczenia złogów nazębnych w gabinecie stomatologicznym, czyli wykonania usunięcia kamienia, inaczej scalingu, piaskowania i lakierowania zębów. Po tych zabiegach bezwzględnie należy przestrzegać zaleceń pozabiegowych. Po piaskowaniu należy unikać palenia papierosów, jedzenia i picia barwiących pokarmów i płynów, to jest kawa, herbata, czerwone wino, kola, buraki, jagody, kurkuma. Biała dieta obowiązuje przez dobę po zabiegu. Proszę nie myć zębów w dniu zabiegu lakierowania. Proszę nie jeść i nie pić przez 2 godziny. Proszę unikać spożywania nabiału, mleko, ser, jaja i kwaśnych pokarmów, soków, napojów. Po zabiegu można obserwować czasową nadwrażliwość zębów. Ciepło, zimno, smak kwaśny, słodki. Jest to zjawisko normalne. Należy w tym czasie stosować szczoteczki z miękkim włosiem oraz pasty i płyny znoszące nadwrażliwość. Można również obserwować niewielkie krwawienie dziąseł, które powinno samoistnie ustąpić. Aby utrzymać efekt czyszczenia na długo, fundamentalne znaczenie ma higiena jamy ustnej. Bardzo ważne jest regularne szczotkowanie zębów. Wspomagać możemy się odpowiednimi pastami, na przykład dla palaczy, miłośników kawy, herbaty i wina. Na tym zdjęciu widzimy pasty wybielające z fluorem. Ważne jest, aby zwrócić uwagę na zalecenia producenta dotyczące częstości stosowania past w tygodniu. Ma to znaczenie, ponieważ pasty dla palaczy bądź pasty wybielające mogą mieć większe właściwości ścieralne zębów. Może to powodować ścieranie nadmierne szkliwa, no i występowanie nadwrażliwości zębów. Można śmiało powiedzieć, że przebarwienia zębów postarzają bardziej niż zmarszczki.